Kiedy czujemy się samotni, czujemy w sobie wewnętrzny lęk i wchodzimy w nowy związek, to związek skazaliśmy na porażkę, nie przetrwa próby czasu. Zbudujemy związek, kiedy jesteśmy szczęśliwi, nie czujemy w sobie lęku, nie mamy lęku o finanse. Para nie czuje wobec siebie lęku, kochają się i chcą być razem. Chciałam zauważyć, że moje czytania nie są typu jęczące. Są szczere, pozytywne i z lekkim poczuciem humoru. Jeżeli piszesz pod filmem, że Klara Tarot jęczy, to znaczy, że jeszcze nie spotkałaś odpowiedniego partnera, odpowiedniej osoby. I stąd twój lęk i jęk w kartach. Narzekasz, że jak zwykle u mnie jest na nie. Ale jak nie miałaś przy sobie odpowiedniego faceta, tak nie masz. Więc kto tu jęczy? Mówię, że on nie odzywa się, bo on się nie odzywa. Ja nie jestem temu winna. Ja stwierdzam fakt. Kiedy zaczniesz się rozwijać, a twoje życie stanie się bardziej ciekawsze, wyjdziesz ze swojej samotności, to karty będą pozytywne. Więc przestań jęczeć i weź się w garść. Nie narzekaj. Weź się do pracy nad sobą, bo ja też chcę przeczytać karty na wyższych wibracjach. Daj mi taką możliwość. A zobaczysz, co potrafię. Teraz szorujesz po dnie. Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. Wypłyniesz na powierzchnię wody, ponieważ będziesz szczęśliwą kobietą. Odejdzie twój wewnętrzny lęk. Na twojej drodze zatrzyma się odpowiednia dla ciebie osoba. Osoba do trwałego związku. I tego ci życzę. Życzę ci dużo zdrowia i miłości. Zapraszam do rozwoju osobistego. Kontakt do mnie jest pod filmem czy filmami. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.